Siemanko, tutaj banano1996, witajcie w kolejnym unboxingu. Dziś troszkę nietypowo, bo zostało mi troszkę saszetek z T-Mobile z poprzedniej edycji. Poza tym zakupiłem T-Mobile'a z tego sezonu, no i postanowiłem zrobić taki mały mix unboxing, ale tak myślę. No dwie saszetki to zdecydowanie za mało, więc poszedłem do sklepu i dokupiłem jeszcze naklejki. I taki mały mix unboxing nas będzie teraz czekał. No ten tylko przesunę. Dobra. Od czego zaczynamy? Wydaje mi się, że zaczniemy od naklejek. Ich dawno nie było. Na razie skupiam się na kartach. Więc naklejki gdzieś będą może jeszcze w tym tygodniu. A jak nie, to już następnym, to już na święta, że tak powiem, będą. No na razie rozpocznijmy od tej pierwszej saszetki. Te naklejki sobie zbieram, tylko że nie robię z tego unboxingu, bo nie zawsze po prostu mam czas, a nie wytrzymuję też, żeby i tak, żeby i tak trzymać na boku, więc je po prostu otwieram. Ale teraz otworzymy sobie. Pani chyba mi nie dała żadnego świeciaka. Kupiłem tylko jedną saszetkę. Niestety mogłem chyba tak pomyślałem, że mogłem więcej kupić. No i tak, zacznijmy od tego początku miksu unboxingu. Mandzukic, o jednak jest świeciak. I Royce, proszę, nie miałem Royce'a. I nie miałem też Sowiasa. No Marsylię miałem. No i tego też miałem. Herby, tak trochę mi średnio idą, ale na 3 na 2 nie jest źle, jeżeli chodzi o naklejki. To sobie odkładamy na bok, bo to jest już powtóreczka, wyrzucamy do śmieci już, to nie będzie już nam potrzebne. No to jedziemy od T-Mobile'a z poprzedniego roku. Jedziemy z karteczkami. W ogóle jakoś tak słabo mi strasznie wchodzi, jeżeli o te karteczki, strasznie są słabe. Mówię oczywiście o poprzedni sezon. Kolendowicz, Gwiazda, Andrus Siewicius, ja go pamiętam jak się go czytało, ale już zapomniałem. Magiera, Cwetan Genkow, Todorowski i Dżalamidze, a więc znów oczywiście Gwiazda, bo <laughs> inaczej być nie mogło. No i ostatnia saszetka z T-Mobile'a. Ogólnie na początku mówię, a ten T-Mobile, no nie wiem co tak będę go zbierał, ale okazało się, że jednak tak mnie zachęciła ta kolekcja. I nie zachęciła ona bardzo.
Coś jest, więc pojedziemy od tej strony. No, sam żebym nie widział. Właśnie muszę chyba zacząć otwierać od tej strony, bo ja zawsze od tej tylnej i potem wszystko widzę. Dobra, jedziemy. Dariusz Pietrasiak, Dawid Nowak, Tomasz Brzyski, Mielcarz, Kamiński i ulubieniec fanów Filip Starzyński. Może tak sobie go postawię, chociaż tak za bardzo go dobrze widać nie będzie. Dobrze, to trafiliśmy. Co najlepsze, no bo tak mi się wydaje, co może, jaki unboxing, jakie saszetki mogą być najlepsze. No i tak patrzę, no nie ma za bardzo porównania, jeżeli chodzi o naklejki i na karty, a nie było jakiejś wartościowej, oprócz tego herbu. Tu wprawdzie nic nie trafiłem, nie trafiłem żadnej gwiazdy, nie trafiłem żadnego jakiegoś wartościowego, tylko gwiazdę Kolendowicza, więc wydaje mi się, że chyba najlepszą kartą by był ulubieniec fanów Filip Starzyński, przy okazji też to by był najlepszy unboxing. Dobrze, żegnam was teraz bardzo gorąco i zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania mojego kanału, a teraz już się z wami żegnam i do następnego odcinka. Pa, pa.